A, to dzisiaj chcielibyśmy Wam przedstawić postać Jarka. Jarek jest y, motocyklistą, który można powiedzieć, że jest już doświadczonym motocyklistą, pomimo tego, że jest to jego sezon.
Pierwszy.
Tada! Jak chcecie się dowiedzieć więcej, a na zapowiedź możemy tylko pokazać kilka szwów, to oglądajcie ten film dalej. No dobra. E, panie Jarosławie, nie wiem, jak do Ciebie się zwracać teraz.
Jarosław K. może być.
Jarosławie K. Mm, cholera. Dobra. Um, chciałbym, żebyś, jeżeli to możliwe, opowiedział swoją przygodę motocyklową e, od samego jej początku genezy, a, aż do momentu, w którym rzeczywistość uległa dosyć drastycznej e, zmianie i jak do tego doszło, jaką, jaką drogę pokonałeś.
Okej. Tak jak powiedziałeś, jestem świeżym motocyklistą. To jest, czy w zasadzie był mój pierwszy niedokończony sezon. Prawko zrobiłem w zeszłym roku, a prawko na motor zacząłem robić dlatego, że wcześniej zacząłem jeździć na skuterze sto dwadzieścia pięć, no, która trochę zaczęła mnie nudzić i stwierdziłem, że czas zmienić sto dwadzieścia pięć na coś większego, ale skuter, no ale do tego trzeba uprawnień. Zatem poszedłem na, na kurs prawa jazdy kategorii A, ale podczas tego kursu jednak stwierdziłem, że no, motor to jest, to jest coś, coś fajnego. No jeżeli chodzi o kurs, to ważne na tym kursie były pierwsze zajęcia, notabene z, z tobą, poznaliśmy się, które zaczęły się od uświadomienia bezpieczeństwa jazdy na motocyklu, ale takiego pasywnego, czyli, czyli karoserii, który generalnie motocykl nie ma.
Poznaliśmy się tam. Tak.
No i powiem tak, to był taki dosyć znamienny dla mnie moment, bo gdyby nie to, że tam dosłownie pół godziny wcześniej zapłaciłem z góry za cały kurs, to po zobaczeniu tego, co, co opowiadałeś, tego, co pokazywałeś, no, slajdy z ludźmi, którzy, którzy, którzy mieli bliskie spotkania z asfaltem i tak dalej, i tak dalej, no byłbym pewnie się wycofał z kursu. Znaczy tak.
Do, dobra reklama, dziękuję. Tak.
Tak, i ja też dziękuję, że, że jakby się chciało i, i uświadamiać.
<laughs>
Natomiast no oczywiście wróciłem do domu, kurs trwał dalej, jakby ten, ten lęk tam w sobie gdzieś tam pokonałem, ale bardzo mocno mi się zakodowało w głowie, że ciuchy są bardzo ważne.
Widząc przykłady. E, zwłaszcza, że wcześniej jeżdżąc na, na skuterze, w zasadzie jedyną moją ochroną to był kask, e, orzeszek e, i rękawica. I w zasadzie to wszystko. Poza tym takie, takie, takie części ubioru jak t-shirt, e, jeansy e, i trampki.
Ochronny tysiąc.
No wysokie za kostkę, ale także, także e, no i jakby kurs kursem.
No, szacun.
Ja w, w czasie tego kursu zacząłem sobie kompletować też, też, też odzież. Tam najpierw tutaj kurtka, tutaj kask, tutaj spodnie. Kurs się skończył. Ja finalnie zdałem gdzieś to prawko w, w, już, już w październiku, to w zasadzie, no w zasadzie było po wszystkim tam. Potem jak zdałem to prawko, to się później zaczęła brzydka pogoda. Nie miałem też motoru, także motor też jeszcze kupiłem w zeszłym roku w listopadzie, tak żeby zacząć od...
No dobra motywacja, jak już stoi w garażu.
A, tak, tak, tak. Także w listopadzie został, został nabyty, został zazimowany poza Warszawą i, e, no i czekał sobie na, na sezon. No i tak, ten sezon się rozpoczął dosyć, tak jak wszyscy wiemy, e, nieciekawie, to znaczy była, wjechała pandemia, motor był daleko, nie mogłem po niego pojechać. No koniec końców gdzieś tam efektywnie zacząłem jeździć dopiero w, w lipcu, bo jeszcze musiałem ten motor uruchomić, tam to zimowanie się okazało nie być takie jak, jak należy. No ale zacząłem sobie jeździć. Myślę, że tak od tego lipca do, do września, do, do czego za chwilę dojdziemy, pewnie zrobiłem z jakieś dwa, dwa i pół tysiąca może kilometrów, generalnie jeżdżąc praktycznie tam kilka razy w tygodniu, gdzieś tam wokół, wokół komina.
Mhm. Pierwsze doświadczenia to.
Pierwsze doświadczenia, ale też jakby od razu to, co, to, co, to, co, to, co, to, co zrobiłem, to, to doszkalanie, bo z jednej strony byłem na manewrach miejskich, czyli jak dobrze i bezpiecznie jeździć po mieście, a byłem też, miałem też okazję pojechać na tor w Radomiu i nauczyć się co nieco na trochę szybszego brania, brania zakrętów.
Trochę szybszy.
Też jakby taka bardzo podstawowa wiedza, której na kursie się nie da nauczyć, bo, bo fizycznie nie ma, nie ma warunków. E...
Z mojego doświadczenia wynika to, moi drodzy, przepraszam, że przerywam, bo mam taką wadę, że ja na przykład miałem szansę pójść na pierwszy kurs prawa jazdy, bo ja zdawałem w dziewięćdziesiątych latach, pójść w, już w dwutysięcznym roku i moja jazda na partyzanta, którą robiłem sobie tak, bo myślałem, że umiem jeździć, w sensie motocykl kupujesz, to wiesz, prawda, jak się jeździ. To się okazało, że nic nie wiedziałem i że jeździłem w taki sposób, że aż wstyd, a takie kursy doszkalające no, to jest mega temat dla osoby, która jest początkująca, bo rzeczywiście tak. ta podstawa no, fizyki czy tam no, geometrii samego zakrętu jest mega istotna. Ja o tym nie wiedziałem, dowiedziałem się o tym po prawie dziesięciu latach jeżdżenia motocyklem. <laughs>
Tak, także ja też, też polecam, bo to jest nie tylko bezpieczeństwo, ale też jest fun. Jakby pojeździć sobie nawet jako totalny nowicjusz po, po torze jest banan na, na, na twarzy i nie dość, że się jakby poczułem, że wiem więcej i wiem, czego nie wiem, to, to po prostu fajnie spędzony dzień, fajna zabawa i, i też fajnych ludzi można poznać, bo to, to przyjeżdża dwadzieścia trzydzieści motocykli, każdy z tą samą zajawką, także to też, to też, to też, też jest bardzo fajne.
Każdy jest zajawka.
No ale jakby wracając do, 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 do tej mojej, mojej historii, w, jakby jedna, jedna ważna zasada już zaszczepiona na, jakby na, na kursie, w trakcie kursu gdzieś tam też takie, takie swoje wewnętrzne zobowiązanie, bo mam, mam, mam też córkę, więc wiem, że motocyklizm jest dosyć ryzykownym przedsięwzięciem, natomiast no, żeby zmniejszyć to ryzyko w razie W, miałem zasadę, że zawsze jeżdżę w ciuchach.
Dobra, sorry.
No nie było to łatwe, przede wszystkim dlatego, że lato było dosyć upalne. Moje pierwsze ciuchy były no, gdzieś tam kupione w, często przypadkowo, może nie, był, nie były idealnie do, dobrane, w każdym razie były całoroczne, co oznacza, że było dosyć gorąco. Co też, co też powodowało, że no jakby musiałem zakupić od, od razu komplet bielizny termicznej, kominiarkę, no bo inaczej się nie dało wytrzymać. A w ogóle wyjazd na gdzieś, gdzie, gdziekolwiek to było, to było przygotowanie, bo trzeba się zakuć.
Procedura.
Procedura, zakuć się w zbroję, zapiąć, nie zapomnieć o, o niczym. No i tak pięknego wrześniowego weekendu, to był zdaje się pierwszy weekend września, gdzieś tam czwarty albo, albo piąty. Wybrałem się na, w odwiedziny do, do rodziny, która, która, która mieszka w Siedlcach, ale nie jechałem bezpośrednio tam A dwa i, i tą jakby główną trasą, tylko sobie tak pojechałem taką turystyczną przez, przez Liw, Węgrów. Trasa piękna, piękne lasy, piękne pola, mało dziur, esencja jazdy.
Esencja jazdy motocyklem.
Gdzieś tam po drodze wybiegła sarenka, co mi tak zapaliło lampkę, że jednak te znaczki z przebiegającą zwierzyną, to, to, to zwróćmy na to uwagę.
Są po coś.
No już blisko samej mety, gdzieś tam kilkanaście kilometrów przed Siedlcami, już z wizją do, dojechania na, na, na obiadek, zdjęcia tej, tej całej zbroi, trochę od, odtajenia z, z potu i z, i z gorąca. Jechałem sobie prostą drogą, a teren niezabudowany, ale bezpiecznie, mając na uwadze wcześniejsze nie spotkanie, ale, ale gdzieś tam sarenkę, która bardzo ładną zresztą, pozdrawiamy.
Sarenkę. Pozdrawiamy Bambi.
Jechałem sobie. No i z naprzeciwka nadjeżdżała biała Toyota Corolla albo, albo Auris. Taka, taka hybryda, biała, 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 ładna, biała ładna hybryda. Jakby widziałem, że nadjeżdża. Natomiast w pewnym momencie w sposób, jakby to powiedzieć, zupełnie zaskakujący, niespodziewany, zdaje się, że niesygnalizowany, Toyota postanowiła zajechać mi drogę.
Czyli skręcić w lewo.
Otóż skręcić w swoje lewo, ponieważ po mojej prawej znajdowała się droga podporządkowana, w którą to właśnie ta osoba, która, która kierowała pojazdem.
Stało się ofiarą statystyki, czyli lewoskrętu samochodu.
Tak, znaczy oczywiście Jakby mało, mało co pamiętam, bo moje, moje wspomnienia może dobrze i, i niedobrze kończą się na tym, że, że widzę tą Toyotę, widzę ją na moim pasie i mogę podjąć decyzję, czy wyminąć ją z mojej prawej strony, czyli z jej przodu, czy wyminąć ją z jej tyłu, czyli z mojej lewej strony.
Żeby tak się stało, ona musi kontynuować podróż.
Tak. I, no i podjąłem decyzję, że jednak z tyłu. Natomiast no, ponieważ jestem początkującym kierownikiem, to, to też rozpocząłem manewr hamowania awaryjnego, <laughs> co jakby utrudnia manewr wymijania.
Tak.
I ostatnia rzecz, którą pamiętam, to tylne koło poszło mi już do przodu, czyli, czyli motocykl mój był zablokowany.
Zablokowane było na tyle, pojazd nie miał A B S-u.
Miał A B S, nie wiem czy zadziałał czy nie, natomiast ja już stanąłem bokiem.
Okej. Mhm.
I to był ostatni moment, który pamiętam. Następny, ale to było tak, że jakby nie mam żadnego blackoutu, tylko tak jak rozmawiamy tutaj i teraz, mrugnąłem oczyma i następna scena, już jest jakby wszystko zmienione, leżę i nade mną stoi ratownik i ze mną rozmawia.
Aha.
Co jak się później okazało, było jakieś pół godziny, pół godziny później.
Wow.
No i jakby co dalej? No jakby po ocknięciu się okazało się, że jest już tam dosyć duża akcja, dużo straży pożarnej, jakiś helikopter, jacyś goście z helikoptera, natomiast jakby ja oczywiście w takim dużym szoku, ale, ale kontaktowałem.
Tam helikopter przyleciał.
Przyszli goście z helikoptera, którzy zobaczyli, że kontaktuję i jakby mam złamaną tylko, tylko rękę, przynajmniej z tego, co było na ten, na ten moment widoczne, więc powiedzieli, nie kwalifikujesz się, my lecimy do lepszych przypadków. Zostałem wsadzony do...
Musisz się bardziej postarać.
Muszę się bardziej postarać, także może w przyszłym roku, nie wiem, stoperem, stoperem będę próbował albo, albo z innymi służbami. Także tam. Natomiast zostałem wsadzony do, do karetki, zawieziony na S O R do, do Siedlec. A tu jeszcze jakby jeszcze korzystając z okazji, to takie duże podziękowania dla ratowników O S P Mokobody, policja, e, e, oczywiście ratownicy medyczni.
Mhm.
Jakby tak, akcja była, była spoko, jakby mimo że byłem w szoku, to tam to jakby czułem się zadbany, tam hitem był człowiek, nie znam, nie znam jego, jego, jego imienia, ale odnalazł mój telefon, to znaczy jak już się ocknąłem, to, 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 to powiedział, żebym podał mu swój numer, zadzwonił, znalazł go gdzieś tam w krzakach i po prostu ten telefon też miałem, na przykład w szpitalu miałem kontakt z bliskimi, także, także dzięki.
Dobra robota. Super, bardzo dziękujemy. Jeżeli nas ogląda, to może zapraszamy do kontaktu.
Tak. I dla całej, dla, dla całej ekipy tam naprawdę pamiętam, że jakby mimo całego tego szoku wszyscy dbali o to, żeby, żeby jakby, żebym był bezpieczny i, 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 i wielkie dzięki. Jakby zostałem przewieziony do tych Siedlec. W Siedlcach zostałem złożony, zakuty w gips, tak. Aha, co, co się okazało? To znaczy, oczywiście tam te badania, te badania były dosyć, dosyć długie, bo tam musieli mnie zatrzymać tam bodajże na sześć godzin, żeby zobaczyć, czy nie mam wstrząśnienia mózgu, czy jakichś tam wewnętrznych, więc tam zostałem i prześwietlony, jakieś tam te C T scan, nie wiem jak to się nazywa, to co w, do, w Doktorze House, że się wjeżdża i tam, tam robią.
Obserwacja. Mhm. <laughs> Dobrze. <laughs> Okej.
Na szczęście okazało się, że tylko ręka, znaczy tylko i aż, tam trzy kości, promieniowa, łódeczkowata i, i jakiś wyrostek, nawet nie pamiętam jak się nazywa.
Mhm. Haczykowata pewnie. Mhm. To nieważne.
Coś takiego, nieważne, tak, tak, także, także zostałem za, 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 zakuty w gips i, i generalnie gdzieś tam w godzinach późno wieczornych wypisany do domu, także dużo szczęścia w nieszczęściu.
No. Mhm.
Innych, innych obrażeń poważnych nie było. No poza powiedzmy obitym lub złamanym małym palcem u stopy, ale to jakby już przeszło. I ogólnie siniakami w miejscach, gdzie miałem po prostu protektory.
No myślę, że byłeś mocno ponaciągany. W sensie, jeżeli następnego dnia planowałeś jakieś zajęcia, to myślę, mógłbyś być mocno zdziwiony.
Tak, to znaczy te, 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 te naciągnięcia i jakby to spięcie to, to wyszło tak naprawdę gdzieś tam po, po dwóch, trzech dniach, ale rzeczywiście było, było ciężko. To znaczy yy, ja jeszcze w szoku takim, wydaje mi się, we wtorek pojechałem do biura, no bo miałem tylko gips, chodziłem na dwóch nogach i, i, i ogólnie, z, no bo też miałem dużo pracy tam i, i tak dalej.
Bohater.
Natomiast z tego biura wróciłem po godzinie i miałem problem z wejściem po schodach do domu. I no i generalnie do, do końca tamtego tygodnia po prostu leżenie, bo jakby ten cały szok, to spięcie, którego nie pamiętam, gdzieś tam zaczęło, zaczęło wyjść, zaczęło wychodzić.
I fajne jest to, że teraz się z tego śmiejemy. I fajne jest to, że możemy o tym sobie opowiadać. Fajne jest to, że wy możecie to oglądać. I jest, chociaż ja mam taki cień nadziei na to, że ktoś po obejrzeniu tego filmu stwierdzi, że kurde, może ja jestem też podobny i może rzeczywiście też podchodzę zbyt nonszalancko do swojego stroju motocyklowego i rzeczywiście na sorze i na izbie przyjęć wszyscy są zdziwieni, bo nikt nie chce tam być. Tam to się ludzie powiedzą.
Tak, a jeszcze powiem tak, że wszyscy byli zdziwieni, jak mnie ten S O R przywieźli, bo widzieli, że jakiś motocyklista przyjedzie. Jak mnie zobaczyli, to to jest ten <laughs> motocyklista, tylko tyle.
O, rozczarowanie.
Także, także wiem, że, wiem, że no mam bardzo duże szczęście, że to się tylko tak skończyło, ale też jakby też tu do Was przyszedłem, żeby powiedzieć, że temu szczęściu jednak pomogłem właśnie przez to, że miałem ciuchy. I druga rzecz, że te ciuchy, że się trzymam, trzymam i trzymałem tej zasady, że te ciuchy zawsze zakładam, jak, jak jeżdżę.
I mamy niespodziankę, ponieważ mamy te ciuchy ze sobą i to jest ochraniacz, który będzie może później, ale jeżeli możemy przejść do rozmowy o ciuchach, zacząłbym od portali. To są spodnie.
Wykonane z poliestru, w sensie przynajmniej i nylonu.
I nylonu, jak mieszane.
Natomiast widać różnicę w tym, jak materiał zachował się w momencie tarcia. Ochraniacz już wyjąłem, to jest ochraniacz, który też wymieniłeś, bo ja starałem się też wbijać ludziom do głowy, żeby zwracali uwagę na to, jaki jest certyfikat ochraniacza i ochraniacze nie są jakoś szczególnie drogie i w prosty sposób można zwiększyć tą dawkę energii, którą taki ochraniacz jest w stanie zaabsorbować. I ty poszedłeś tą drogą tak. I być może dzięki temu jakby twoje kolano teraz czuje się lepiej i może z tobą rozmawiać normalnie, a nie sepleni. No.
Tak, e, tak, ten, ten, ten ochraniacz para zdaje się kosztowała czterdzieści złotych na Allegro. Także, e, a rzeczywiście siedziały tu jakieś wyglądające gorzej i na pewno mające gorsze
Z niższym certyfikatem, a tak. ilość energii, którą są w stanie zaabsorbować, jest, no, nie chcę powiedzieć dwa razy większa, ale znacząco większa. No i w momencie tarcia e, widać, że e, nylonowe ciuchy i te, które mają więcej nici poliamidowej, znoszą to tarcie lepiej, a tam, gdzie jest więcej poliestru, to on się potrafi topić, przepalać i, i gorzej znosi jakby te mm, trudne warunki, do których no, niestety powinien być przygotowany lepiej. Mamy oczywiście biodro, czyli e, fajnie, że możemy opowiadać o klasycznym upadku, bo rzeczywiście większość zderzeń statystycznie motocyklisty z kierującym samochodem jest, polega na tym, że motocyklista jedzie prosto, a kierowca samochodu skręca w lewo, czyli przecina drogę jadącemu motocykliście, dlatego że, i to też nie jest mój wymysł, tylko ktoś to udowodnił, że zbliżający się jeden punkt świetlny dla naszego mózgu jest bardzo trudno określić, jaką ma prędkość. I wielu kierowców samochodów, skręcając w lewo, jest przekonany o tym, że zdąży przejechać przed jadącym motocyklistą. Mimo że motocyklista wcale nie jedzie bardzo szybko, ale ten jeden punkt robi nam taki z mózgiem no, dziwny, nie chcę powiedzieć mindfuck, bo chyba za dużo tego używam, ale robi takiego klopsika, że nagle nie wiadomo, dlatego samochody bardzo często jak mają dwa światła działające i jadą z określoną prędkością, to możemy określić, ok, jeszcze nie jadę, bo on idzie za szybko i wolę poczekać, aż, aż on zniknie. Plus do tego twoje zderzenie też jakby ten upadek, który polega na upadku kolano, biodro, łokieć, bark, głowa, jest też dosyć klasyczny, więc jakby jesteś klasykiem już, wejdziesz do klasyki. Więc pamiętajcie, ochraniacz levelu drugiego, spodnie, ale meritum. Meritum jest kurtka, którą jak mam nadzieję, że uda mi się przedstawić, tak, z pozostałości.
pozostałości.
Pan ratownik, któremu bardzo dziękujemy, wprawnymi ruchami ją rozciął i można było wyjąć e, zawodnika, e, właściwie nie naruszając ręki, nadgarstka, żadnej kości, która tam mogłaby... E, tak.
Być może kręgosłupa, bo też wtedy nie wiedzieli, czy się, czy się coś tam nie stało z kręgosłupem.
Przecież prześwietlenie było dużo później, więc jakby zrobił dobrą robotę. I kurtka, która ma więcej partii nylonowych, tak.
W zasadzie cała jest chyba związana.
No właściwie, gdyby nie to, że jest rozcięta, to można...
To w przyszłym sezonie
Prawda? A teraz niespodzianka, którą, która mi się najbardziej podobała, to jest to.
I ja tutaj mam apel dla wszystkich tych miłośników motocykli, którzy lubią mieć luźne ubrania. To jeżeli ochraniacz jest w stanie zbiec z miejsca zdarzenia, w sensie przesunąć się na tyle, że dotkniesz łokciem e, nawierzchni lub czegokolwiek innego, to rzeczywiście e, na pewno ten ochraniacz trochę pomoże, bo lepiej lepszy ryc niż nic, ale im ciaśniejsze jest ubranie, im bardziej przylega, im mocniej jest osadzone, tym będzie miał większą szansę, że będzie was chronić w momencie ataku o, o asfalt. Dla tych wszystkich, którzy byliby zainteresowani tym, co się stało z kaskiem, to chyba najbardziej cenną informacją jest to, że kask zaginął.
W akcji ratowniczej.
Tak, także nie ma znaczenia, co się z nim stało, ważne, że robotę zrobił, a to, co jest istotne, to jest to, że to był kask z kompozytu na bazie włókna szklanego. Tani, prosty, ale robotę na pewno zrobił, bo mam nadzieję, że mówisz tak samo, jak mówiłeś wcześniej.
Tak. Tak, najtańszy, najtańszy z kompozytu, jaki, jaki był, czyli H J C.
H C F G S T, o dobrze pamiętam.
Z blendą.
<laughs> Okej. Mamy też buty dla tych, którzy byli zainteresowani. Tak naprawdę uszkodzenie buta, które widać właściwie tylko na jednym z nich, na prawym konkretnie. Ono wynika z przecięcia, jak widzicie, czyli że energia była dosyć duża, o dosyć ostrym wektorze. I z też doświadczenie moje i, i wszystkich tych, którzy mieli jakieś tam okazję rozwalać swoje buty, to ten but nie jest zrobiony ze skóry, jest zrobiony z materiału syntetycznego, który nazywa się Lorica i jest on dużo bardziej wytrzymały mechanicznie niż zwyczajna skóra, natomiast dużo gorzej oddycha, więc to jest cena komfortu za cenę bezpieczeństwa. Jeżeli jesteście skłonni iść w tym kierunku, to ja bardzo proszę. Natomiast jeżeli chcecie, żeby but miał membranę i oddychał, to lepiej, żeby ten but był na zewnątrz jednak skórzany, jeżeli oczekujecie komfortu. A rękawice zaginęły w akcji,
Tak. Skórzane shimy. Nawet nie wiem, jaki to, nie pamiętam, jaki to był e, model.
ale taki jakiś był jeszcze sprzed roku co najmniej, no bo miałeś używać ich jeszcze na skuterze.
Tak, tak. I one były, i one były dosyć krótkie, to znaczy tak tuż za nadgarstek. Nie były takie długie, e, touringowe, tylko po prostu zwykłe, zwykłe miejskie.
Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania dotyczące y, tego, co się dzieje po albo w trakcie, to my będziemy starali się forwardować te pytania we właściwym kierunku, bo jakby nie mamy tyle doświadczeń jeszcze, mam nadzieję, że nie będziemy mieli. No ale każdego to może spotkać. Więc jeżeli, mam nadzieję, że też pomożesz nam w odpowiedziach, bardzo proszę.
Zapraszam.
Ok. To tyle dla tych wszystkich, którzy chcieliby wiedzieć więcej. I teraz chciałbym, żebyś podsumował nam ten piękny, wspaniały film. Co ty o tym myślisz?
To w, jakby na moim doświadczeniu <laughs> noście ciuchy. E, inwestujcie w ciuchy, bo ja tutaj doceniłem e, spodnie, które były nylonowo-poliesterowe, jakby, jak widać, to czasem jest warto tą stówę, czy dwie, czy nawet kilka dołożyć. E, nawet potraktować takie ubezpieczenie. Ja teraz się rehabilituję dwa razy w tygodniu, e, gdzie rehabilitacja kosztuje sto złotych za wizytę. Więc w miesiąc To jest, to jest kilkaset złotych, które można włożyć w, po prostu w ciuchy. No i zawsze jeździć, to znaczy nawet jak po bułki, nawet jak, jak pod dom, to pewnie, pewnie wtedy, kiedy się nie ma, nie ma ciuchów, to się coś, coś, coś zdarzy. Także ten.
Tak, też, też statystyka. Nie bądźcie ofiarą statystyki, bo najwięcej wypadków jest pod domem, właśnie jadąc po bułki.
Tak. Tak.
A no cóż, mi pozostaje tylko tyle podziękować Ci bardzo, że chciałeś się z nami podzielić tą wiedzą.
Ja także, ja także dziękuję, że edukujecie, bo też e, wydaje mi się, że, nie to, że gdyby nie to, że mnie uświadomiliście, to bym jeździł w mój sposób skuterowy, czyli w e, t-shircie. E, I to nawet pewnie przy trzydziestu kilometrach na godzinę byłoby niefajne zaszlifować.
No tak. No dobra, to posłuchajcie, jeżeli film Wam się podobał, dajcie łapkę w górę. Mam nadzieję, że jest to dla Was również lekcją, bo dla nas każdy taki film, każda taka opowieść jest gigantycznym bagażem doświadczeń i mamy prawdziwego człowieka, który mówi to, co myśli. I to jest chyba bezcenne. Także do zobaczenia w następnym filmie. Bardzo dziękuję. Delikatnie.
Tak, bo niestety ta ręka jest nie do użytku jeszcze przez dwa miesiące.
Pa! Chwilę, no. Spokojnie, następny sezon jest przed Tobą otwarty już. Pa!